Myślę, że czasami zapominamy, jak piękne jest życie przez media, które ciągle pokazują, jak wiele złych rzeczy dzieje się na świecie. Wchodząc na różnego rodzaju social media, w których dzieje się ciągły chaos i uważam, że przez to zapominamy o tym, jak piękny jest zachód słońca lub kiełkujące kwiaty. To, co próbuję powiedzieć, to, że życie jest wciąż piękne, nawet w tej mgle chaosu, który rządzi się dzisiejszym światem. Ciągle gdzieś się śpieszymy i nieustannie czegoś szukamy, zapominając o rzeczach, które tak naprawdę mamy na wyciągnięcie ręki. Dzienny wyścig szczurów, w którym się znajdujemy, wymazuje z nas chęć do poznawania nowych rzeczy, tłumacząc wszystko brakiem czasu, ponieważ jest to dla nas najłatwiejsza wymówka, aby nic nie robić. Wszyscy mamy dobry powód, żeby czegoś nie spróbować. Tak samo jak wszyscy umieramy, ale nie wszyscy żyjemy. Dlatego też żyjemy w miastach pełnych pustych ludzi. Powinniśmy czasami stanąć i skupić się na tym, co nas otacza, ponieważ dopiero wtedy zaczniemy doceniać miejsca, w których się znajdujemy. Mówi się, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, przez co całe swoje życie staramy się dobiec do tego naszego wymarzonego świata, ale koniec końców, docierając do punktu docelowego, może okazać się, że wcale nie jest takie piękne, jak nam się wydawało. Zapominamy o ważnych rzeczach w naszym życiu, dążąc do świata, które sztucznie pokazują nam przez ekrany. I przez to zapominamy o naszych osobistych planach czy marzeniach. Żyjemy w social mediach, śpimy z telefonem, kochamy na niby, rozstajemy się na zawsze. Myślę, że ludzie noszą ciężary, których tak naprawdę nigdy nie powinni nosić, poprzez oczekiwania, jakie są na nas zakładane przez innych ludzi. Nosimy ciężar potrzeby zakochania się, zanim będzie za późno. Drogę do znalezienia odpowiedniej pracy, aby zaimponować swojej rodzinie i bliskim. Życie czasami staje się uciążliwe, lecz kiedy zdałem sobie sprawę, że nie było mi przeznaczone dźwiganie tego całego ciężaru, jest mi po prostu o wiele lepiej. Czuję, że dwadzieścia cztery lata mojego życia uczyłem się, jak puścić kontrolę, jak po prostu odpuścić. Ponieważ kiedy próbuję wszystko kontrolować, strach ma coś, czym może cię związać. Jeśli nauczysz się odpuszczać, wtedy dopiero zaznasz spokoju, którego tak szalenie pożądamy w tym świecie. Stajemy się zamkniętym społeczeństwem, w którym rozmowa z kimś obcym jest w pewnym stopniu aktem odwagi, czymś, co reszta może podziwiać. Za wszystko obwiniamy społeczeństwo, którym tak naprawdę sami jesteśmy. Generacja smutnych ludzi ze szczęśliwymi zdjęciami.
Uważam, że nie społeczeństwo jest problemem, a samo zezwolenie społeczeństwa na to, aby media mogły nas kontrolować, wmawiać nam, jaki typ osoby jest najlepszy lub najładniejszy, pokazując, jak powinna wyglądać prawdziwa miłość, którą zresztą już dawno zmaterializowali i sprzedali naszym kosztem. Przez co zacząłem się zastanawiać, czy miłość w tych czasach to nie jest już po prostu bilans zysków i strat. Szukamy tego idealnego związku, tej idealnej osoby, która tak naprawdę nie istnieje. Jesteśmy pokoleniem, w którym łatwiej jest coś wymienić niż naprawić, dlatego gdy tylko pojawiają się jakieś problemy, wolimy od razu od nich uciec do innej osoby, z którą na początku zawsze wszystko będzie dobrze działać, tak jakbyśmy chcieli, ponieważ tak naprawdę jeszcze jej nie znamy. Dlatego też tak dużo osób w tych czasach jest skrzywdzonych poprzez zdrady lub innego rodzaju sytuacje. Nie jestem w stanie zrozumieć, z jaką łatwością w tych czasach ludzie potrafią zapomnieć o drugiej osobie, bez której kiedyś nie potrafili żyć, a przynajmniej tak nam wmawiali. Stają się robotami, które bezproblemowo potrafią wymazać z pamięci wszystkie wspólne chwile lub nadpisać je na korzyść nowych. Dlatego tak ciężko jest mi zaufać drugiej osobie. Żyjemy w społeczeństwie, w którym trudno jest stworzyć jakikolwiek zdrowy związek, ponieważ prawdziwy związek to znalezienie osoby, która przejdzie z tobą przez najciemniejszy okres życia, bez jakiegokolwiek poddania się czy zwątpienia. Ale to wymaga poświęcenia, dania od siebie czegoś bezinteresownie. A to w tych czasach wartość już mało znana i zapomniana, ponieważ najprościej skoczyć z kwiatka na kwiatek. Patrząc na to społeczeństwo, widzę wszędzie narcyzów, którzy szukają w drugiej osobie jedynie swojego interesu, wykorzystując drugą osobę na tyle, że gdy wszystko już dostaną, po prostu pójdą dalej, a ciebie wyrzucą na śmietnik i łatwo wymienią, bo po prostu nie będziesz im już więcej potrzebny. Ponieważ tak samo jak media wykorzystują miłość jako rzecz materialną, z której jedynie czerpią korzyści, a w dobie internetu i samotnych ludzi mają niezliczony dostęp do tego materiału i nie będą się tobą przejmować, zostawiając za sobą złudne poczucie, że kiedykolwiek ci pomogli lub kochali, poprzez ochłapy, jakie ci rzucali, a ty bezmyślnie łykałeś, sądząc, że to jest prawdziwa miłość. Ponieważ kiedy patrzysz na kogoś przez różowe okulary, wszystkie czerwone flagi wyglądają jak po prostu flagi. Mówi się, że czasami wystarczy prosto żyć, żeby inni ludzie mogli po prostu żyć.